Pani premier, o co tak naprawdę chodzi Prawu i Sprawiedliwości? O co chodzi prezesowi Kaczyńskiemu, który wczoraj tuż przed orędziem premiera wyszedł na konferencję prasową i zaproponował rząd techniczny? Przecież wszyscy wiedzą, że na taki rząd nie ma w ogóle szans.
No szansa oczywiście jest, panie redaktorze, tylko wszyscy musieliby wziąć odpowiedzialność za Polskę, przestać już w tej chwili uprawiać taką politykę hejtu i nienawiści i agresji, tak jak to robi koalicja rządząca, skupiać się na pseudoaferach i rozliczeniach i czas zacząć rządzić. No nie ma czasu, sytuacja jest...
A państwo oddaliby władzę, gdyby państwo mieli większość komuś, kto byłby technicznym premierem?
Pytanie, czy tam jest większość jeszcze. Jeżeli nie potrafią się dogadać, jeżeli nie potrafią zrealizować niczego z tego, co obiecali, no słynne już słowo, które przejdzie pewnie do historii polityki, cóż szkodzi obiecać, nie wystarczy. Jeżeli Tusk byłby odpowiedzialnym politykiem, to dokładnie zrobiłby to, o czym wczoraj powiedział pan premier prezes Jarosław Kaczyński. Trzeba utworzyć rząd techniczny po to, żeby to wszystko pospinać i pogodzić i przede wszystkim ruszyć do przodu.
A pani chciałaby ewentualnie stanąć na czele takiego rządu?
Panie redaktorze, no to przede wszystkim, jeżeli my mówimy o rządzie technicznym, to trzeba się skupiać przede wszystkim na celach, projektach, programach i umówić się z ugrupowaniami, siąść do stołu i taki konsensus wypracować. Natomiast kwestie personalne są zapewne już drugorzędnymi w tym momencie. Sama idea powstania takiego rządu, wydaje mi się, jest w tej chwili najważniejszą i program tego rządu po to, żeby przeprowadzić Polskę przez trudny moment do kolejnych wyborów parlamentarnych.